Aż trudno uwierzyć, pod lasem, przy rzeczce, pan wilk paraduje w sterylnej maseczce. To jakaś zła bajka. To cyberprzesada. Halo? Czy słychać mnie? Nie odpowiada. Zawieszam się, kręcę. Jak ten tu Messenger. A może to wirus? I z tego powodu ja zemrę na COVID, a wilk zemrze z głodu.
Babciu, babciu, czy mnie słyszysz? Bo ja cię nie słyszę. Babciu, włącz mikrofon, zakończ tę ciszę.
Słyszę! Słyszę!
Babcia Kumazuma? Brawo, babciu, gratki. Zaraz wpadnę z koszem jedzenia od matki, a ty zostań w domu. Grzej się w ciepłym wyrku, <laughs> bo pełno się kręci świrusów i wilków. Spotkałam jednego. Hola, gdzie 2 metry? I znienacka w czachę pach go termometrem. Jaki on, babciu, był rozgorączkowany. Koszyk mi wyrwał z ręki. Wilczur zakichany.
Pożreć mnie takiemu zbójowi nie radzę. Gładka jestem w wejściu, w wyjściu. Kamikadze.
Uuu, boli brzuch z głodu i ząbek stępiony. W koszyku kapturka chlebek, ser topiony, o, jakieś warzywko i owoc gnijący. O, jest coś do picia. <laughs> Płyn dezynfekujący. Nie kituj mi tu, bo ja nie okno, że niby to wszystko, co miałbym połknąć? O, ej ty, dziewucho w czerwonym kapturze, ja twoją babkę to z domu wykurzę. O tak, tak. Lecz wymóg dystansu prawdziwą jest męką. Jak dziabnąć mam babkę z 2 metrów? No swą szczęką.
A co, gdy straciła termin przydatności? No nie wiem, co mam robić. Wciąż mam wątpliwości.
W pocie czoła. W czas pandemii. Dziarsko bronię naszej ziemi. Jak coś tobie nie wypala, zadzwoń do mnie. Bij na alarm! Ja mam flintę. <laughs> I coś jeszcze. Mydło! Mydło! W każdej ręce. Nie zawaham się go użyć. Nawet z kwiatków pył wykurzę. Wilku! Lepiej zostań w domu. Na spotkania przyjdzie pora. Umyj łapy. Zasłoń paszczę, bo inaczej do doktora.